Dodatek węglowy. Co z wypłatami środków? W Centrum Usług Społecznych Gminy Dębica prawie cztery tysiące wniosków czeka na rozpatrzenie. Dlaczego? Samorządy nie otrzymały obiecanych funduszy. Pierwsi mieszkańcy powinni już odebrać pieniądze, jednak na wsparcie będą musieli jeszcze poczekać. Szykują się zmiany. Dziś weszła w życie nowa ustawa o wsparciu odbiorców ciepła.
Dla naszych mieszkańców, tak jak każda gmina, będziemy wypłacać, przyznawać i wypłacać dodatki węglowe. Niestety, z uwagi na taki niestabilny stan prawny, te wypłaty już będą przesunięte w stosunku do tego pierwotnego zamierzenia. Początkowo mieliśmy wypłacić dodatki w ciągu miesiąca. Niestety nie otrzymaliśmy na to żadnych środków, a w międzyczasie po otrzymaniu zapotrzebowań od, od urzędów gmin, od samorządów, postanowiono zmienić ustawę i zmienić całkowicie praktycznie założenia i zasady przyznawania dodatku węglowego. W tej chwili no, jesteśmy postawieni w takiej dość trudnej sytuacji, ponieważ mamy przyjęte wnioski, które wiemy, że już w tej chwili nie będziemy mogli wypłacić dodatku. Dotyczy to tych gospodarstw domowych, które zamieszkują w jednym, w jednym budynku. Początkowo, i takie też były wytyczne ministerstwa, wyjaśnienia, wyjaśnienia rządowe, dodatek węglowy przysługiwał każdemu gospodarstwu bez względu na to, ile tych gospodarstw domowych zamieszkiwało w budynku i bez względu na to, czy źródło ogrzewania było jedno, czy było ich kilka. W chwili obecnej, po zmianie przepisów, które weszły w życie właśnie dzisiaj, dodatek węglowy będzie przysługiwał tylko i wyłącznie na jeden wniosek złożony z, na dany adres, czyli jeżeli wpłynęło z danego adresu powiedzmy trzy wnioski, bo jest trzy gospodarstwa domowe, to dostanie jedna rodzina dodatek węglowy. Wnioski można składać do listopada. Dodatkowo jeszcze została uchwalona ustawa, wprowadzony nowy przepis, który zakłada wsparcie dla rodzin, które nie używają węgla, tylko na przykład drewno kawałkowe, pelet drzewny, ogrzewają domy kotłami olejowymi czy gazem L P G. To jest kolejny dodatek i nazywa się dodatek dla gospodarstw domowych. Ustawa weszła również dzisiaj w życie. Nie mamy jeszcze wniosków, ale na, na, w najbliższym czasie ten wniosek będzie opublikowany i będzie można taki wniosek złożyć u nas.
Najistotniejsze zmiany w uprawnieniach do dodatku węglowego dotyczą również między innymi wydłużenia terminu rozpatrzenia wniosku do dwóch miesięcy od dnia złożenia. Mieszkańcy w związku z wprowadzonymi modyfikacjami nie będą musieli składać nowych wniosków.